Pracę pielęgniarek i ratowników w szpitalnym oddziale ratunkowym. Robi to dobrze i tam nie ma jakichś zastrzeżeń moich osobiście co do tego, że tam jest za mało czy za dużo personelu. Natomiast zawsze możemy sobie powiedzieć, że jeżeli będzie więcej lekarzy, więcej pielęgniarek, to będzie bezpieczniej, tylko że w pewnym momencie oni się będą potykać o swoje nogi. I to też nie jest najlepsze rozwiązanie. Często właśnie pośpiech i stres stwarza narażenie pacjentów na konsekwencje możliwych do popełnienia błędów medycznych. No proszę Państwa, szpitalny oddział ratunkowy z założenia wymaga pośpiechu i z założenia jest stresującym miejscem pracy. Yy, możliwych do popełnienia błędów medycznych, za co nie tylko nam grozi odpowiedzialność karna, jak również ogromna odpowiedzialność odszkodowawcza samego szpitala. Dla Państwa informacji od dwóch lat odpowiadam za y, część medyczną tego szpitala, bo jestem dyrektorem do spraw medycznych, y, a teraz prezesem. I y, jak wygląda polisa ubezpieczeniowa szpitala? Jeżeli szpital ma mało roszczeń, mało odszkodowań, to znaczy jest, y, no można powiedzieć, no trochę może yy, bałwochwalczo powiem, że yy, dobrze zarządzany pod względem medycznym i pilnowany jest w tym zakresie, to po prostu towarzystwo ubezpieczeniowe mniejsze składki sobie życzą. Składka, którą wynegocjowaliśmy na przyszły rok, jest o sto tysięcy złotych niższa niż na, na ten rok. Także to jeżeli chodzi o odpowiedzialność finansową szpitala za, yy, za to, co się w nim dzieje nie tak, jak yy, powinno. Obniżenie ilości kadry medycznej prowadzi do nadmiernej eksploatacji personelu. Pielęgniarka naczelna, która była tutaj u Państwa, no dokładnie Państwu to przedstawiła, bo to ona przeliczyła, że to obłożenie się zmniejszyło i to, to są, to są fakty, które no, w książkach widać. To, to nie jest coś, co się da zmanipulować, to widać, ile personelu, ile ludzi przyjętych. My jako doświadczony personel z długoletnim stażem pracy uważamy, że ilość personelu w oddziale jest niewystarczająca do ratowania pacjentów w stanach zagrożenia życia. Pielęgniarka oddziałowa, która zarządza tym oddziałem, uważa, że jest personel wystarczający. Pielęgniarka naczelna uważa, że jest wystarczający. Ustawodawca, nakazując normy, uważa, że jest wystarczający. Lekarz koordynujący uważa, że jest wystarczający. Do tego my jako personel dojdę na końcu. Prowadzi to do ogromnego niezadowolenia z warunków pracy wśród wszystkich pracowników oddziału. No, bez komentarza, no jak ktoś jest niezadowolony, to jest niezadowolony, no nie mnie to komentować. A także do nadmiernej eksploatacji personelu po raz kolejny, to nie będę się wypowiadał, bo trzeci raz powtórzę, albo powtórzę trzeci raz, bo ktoś powie, że wytnie z kontekstu i się powiem, że nie chciał się wypowiedzieć prezes na ten temat. No, eksploatacja personelu, jeżeli można użyć tego słowa, jest mniejsza niż była po, przed pierwszym lipca. Niezadowolenie jest tym większe, iż od dnia pierwszego czerwca dwa tysiące trzynastego roku znacznie obniżono nasze płace. No i dochodzimy do y, tematu y, tego listu według mnie. Y, również udzielałem odpowiedzi na ten temat y, dwukrotnie Państwu, już raz y, Tutaj na komisji raz na posiedzeniu Rady Powiatu. Nie obniżono, podwyższono, zabrano dodatek za soboty, który jest od dwa tysiące drugiego roku nieprawnym dodatkiem. Wynegocjował to poprzedni zarząd ze związkami zawodowymi. siedemdziesiąt procent pielęgniarek w szpitalu w Tomaszowskim Centrum Zdrowia jest członkami Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych. I jest to porozumienie podpisane przez Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych i poprzedni zarząd spółki, który w zamian za zniesienie dodatków, oczywiście to nie jest napisane, że w zamian za, tylko że został zniesiony dodatek za soboty, który od dwa tysiące drugiego roku w kodeksie pracy nie funkcjonuje, zostały podwyższone wynagrodzenia. Kiedy spotkałem się z pielęgniarkami i zapytałem o to, było to spotkanie protokołowane, ile z pań miało podwyższone uposażenie zasadnicze, wszystkie podniosły rękę, będące na sali. Kiedy zapytałem, ile miało obniżone, żadna nie podniosła. Jak również przedstawiałem to zarówno związkom zawodowym, jak i ponad stu pielęgniarkom, które zaprosiłem na spotkanie, jakie skutki dla spółki przyniosło wprowadzenie regulaminu wynagradzania. Przeanalizowaliśmy miesiąc maj i miesiąc lipiec. Przepraszam, że się powtarzam, ale to jest kolejny raz, kiedy to mówię.
Mhm.
Miesiąc maj i miesiąc lipiec, czyli przed wprowadzeniem i po wprowadzeniu, a miesiące były mniej więcej analogiczne, bo miały tyle samo dni. Nawet z niekorzystnym analizą, dlatego że w maju było więcej dni świątecznych, czyli niejako to wynagrodzenie przeciętne powinno być wyższe, bo wtedy za niedzielę się więcej płaci. No i okazało się, że trzydzieści parę złotych przeciętne wynagrodzenie pielęgniarek i położnych wzrosło w lipcu w stosunku do maja, czyli po wprowadzeniu tego nowego regulaminu wynagradzania. Ja nie mogę, proszę Państwa, odpowiadać za to, co w imieniu pielęgniarek zażyczyły sobie związki zawodowe podczas ustalania regulaminu pracy i proponuję zapytać przewodniczącą związków zawodowych czy zarząd związków zawodowych. Dla mnie kuriozum było to, że kiedy dostałem kolejne pismo z żądaniem podwyżek kolejnych ze związków zawodowych, ja zaprosiłem na spotkanie wszystkie pielęgniarki, ponieważ zawsze uważam, że należy z ludźmi rozmawiać i staram się rozmawiać i yy, przyszło ponad sto pielęgniarek i zaprosiłem indywidualnie, również wysłałem zaproszenie do związków zawodowych z prośbą o udział w tym spotkaniu, żeby niejako odnieść się do y, zarzutów y, dotyczących wynagradzania i tego regulaminu wynagradzania. Przyszło sto pielęgniarek i nie przyszedł nikt z zarządu związków zawodowych. Na tym spotkaniu padło pytanie, dlaczego związki zawodowe nie zostały zaproszone, co udowodniłem, pokazując pokwitowanie i służę Państwu, jeżeli ktokolwiek będzie chciał to zobaczyć, że na to spotkanie zostały zaproszone związki zawodowe i pokwitowały odbył, po prostu nie przyszły.
Mhm.
Z jakiego powodu? Nie wiem. Ja, tak jak wspominałem wielokrotnie, no, jestem y, Mam duże doświadczenie w tej dziedzinie, bo kiedyś byłem wiceprzewodniczącym Związków Zawodowych, Związku Zawodowego Lekarzy. Można by powiedzieć, że po przeciwnej stronie barykady byłem, natomiast ja nigdy nie uważałem tego, że bycie po przeciwnej stronie barykady, dlatego że związki zawodowe to jest skarb w zakładzie pracy, z którym naprawdę bardzo wiele rzeczy się pozytywnie załatwia. Natomiast wszystko jest kwestią tego, co, kto, kiedy i chce w jakim zakresie powiedzieć i jak się wyrywa pewne rzeczy z kontekstu. Ja zawsze jestem otwarty na rozmowę, ja wielokrotnie rozmawiam i jak tylko cokolwiek się dzieje, to rozmawiam. I teraz dalej pójdę. Niezadowolenie jest tym większe i od dnia pierwszego czerwca odnęcznym muszą nasze płace, to czytałem. W związku z brakiem odpowiedzi na nasze wcześniejsze pismo kierowane do prezesa T C Z-u i starosty powiatu zwracamy się do Państwa o pomoc i interwencję. Poprzednie pismo, ja po tym zacząłem szukać, czy było jakieś pismo skierowane. Okazało się, że wpłynął jakiś anonim do zarządu spółki, do wtedy jeszcze do poprzedniej pani prezes Błaszczyk, który jako anonim, no ciężko było się ustosunkować do osób, które się pod tym nie podpisały, ponieważ no, jeżeli pismo jest podpisywane y, pielęgniarki, lekarze, pracownicy, no to, to, to ciężko jest odpowiedzieć, no komu? Y, jeżeli się podpiszą radni, to ja nie wiem, czy na przykład, przepraszam, że akurat w tym środowisku, no ale czy radni, czy akurat wszyscy radni siedzący przy tym stole się podpisują pod jakimś pismem. No może dwóch tak, a dwóch nie. Może dwóch sobie życzy, żebym ja się do niego odniósł, a dwóch nie. No jeżeli ktoś się podpisuje, to się odpisuje. Na to pismo udzieliłem odpowiedzi w formie pisemnej, ponieważ zostało podpisane. Udzieliłem odpowiedzi pielęgniarce koordynującej oraz panu doktorowi, który koordynuje z ramienia lekarzy, celem przekazania odpowiedzi pracownikom. Jak również spotkałem się ze wszystkimi pracownikami Szpitalnego Oddziału Ratunkowego i udzieliłem im odpowiedzi na to pismo w podobnym stylu jak Państwu, mniej więcej używając podobnych słów, no bo, bo, bo takie mam zdanie i takiego słowa używałem. Jeżeli chodzi o osoby, które się tutaj podpisały, to yy, ja powiem tak, nie będę wymieniał, ponieważ no ja nie jestem upoważniony, żeby publicznie yy, czytać te nazwiska, dlatego że no, obowiązuje ustawa o ochronie danych osobowych i jeżeli ktoś sobie życzy, żeby jego nazwisko przeczytać, to może je sobie przeczytać. Natomiast co do grup zawodowych, to tutaj znajdują się zarówno y, ludzie, którzy są na umowach tak zwanych cywilnoprawnych kontraktowych, jak również znajdują się na przykład rejestratorki medyczne, jak również znajdują się ratownicy, a pismo jak gdyby dotyczyło pielęgniarek. Jeżeli mówimy o w ogóle jakiejkolwiek redukcji w prawo czy w lewo personelu, to to dotyczyło tylko i wyłącznie tego personelu pielęgniarskiego. Jeżeli mówimy o jakiejkolwiek regulacji, bo absolutnie o niezmniejszeniu, bo ta regulacja była in plus, a nie in minus, To wynagrodzenia to dotyczyło to pielęgniarek zatrudnionych na umowach cywilno, na umowach o pracę, jak również te dodatki za soboty, to również też dotyczyły tylko i wyłącznie osób na umowach o pracę, których naprawdę tu jest, no żeby nie powiedzieć znacząca mniejszość, to mniejszość podpisanych. W związku z tym no ja też rozmawiałem z tymi osobami, przedstawiłem na tym spotkaniu moje zdanie, że po pierwsze, jeżeli jest problem, to moje drzwi są zawsze otwarte, bo nie zdarzyło się w tym szpitalu, żeby ktokolwiek nie został przeze mnie przyjęty. Oczywiście nie zawsze się to udaje dzisiaj czy jutro, no ale się to udaje i ja zawsze poświęcam czas i chętnie rozmawiam, lubię gadać, także i lubię rozmawiać i nie było z tym problemu. Jeżeli pojawia się sytuacja, która dotyczy spraw dotyczących spółki, to musimy pamiętać o dwóch rzeczach. Tomaszowskie Centrum Zdrowia jest spółką prawa handlowego, który obowiązuje kodeks spółek handlowych. Dodatkowo obowiązuje nas kodeks cywilny, jeżeli chodzi o umowy cywilnoprawne zawierane pomiędzy podmiotami prowadzącymi działalność gospodarczą, czyli pomiędzy Tomaszowskim Centrum Zdrowia a spółką z o o, które według wpisu do K R S-u reprezentuje jednoosobowo ja, ewentualnie na podstawie upoważnień osoby przeze mnie wskazane, i osobami, które prowadzą działalność gospodarczą. W każdej z tych umów jest klauzula tajności i poufności. W związku z tym zarówno mnie nie wolno ujawniać danych dotyczących tych umów, jak również osobom, które podpisują takie umowy, nie wolno ujawniać danych dotyczących łączących nas stosunków, warunków pracy i tego typu działań. Jeżeli mówimy o kodeksie pracy, to w kodeksie pracy również są zapisy, które nakazują na pracownika określone działania i określone zachowanie tajemnicy służbowej dotyczącej szczególnie pacjenta. Pamiętajmy, że pracownicy Tomaszowskiego Centrum Zdrowia mają dostęp do bardzo poufnej materii, którą jest dane osobowe osób chorych, pacjentów. I tutaj niezbędne jest to, żeby te dane były zabezpieczone. W związku z tym każdy z pracowników ma klauzulę poufności. I tak jak powiedziałem tutaj panu radnemu, odpowiadając na poprzednim naszym spotkaniu, i powtarzam to, że w mojej ocenie i po dokładnej analizie kodeksu spółek do nadzoru nad pracą Tomaszowskiego Centrum Zdrowia uprawniony jest prezes Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia kontroluje Rada Nadzorcza. Radę Nadzorczą powołuje Zgromadzenie Wspólników. Zgromadzenie Wspólników w przypadku kapitału zakładowego i opłaconego w całości przez Powiat Tomaszowski jest Powiat, jest zarząd powiatu tomaszowskiego. Ja, tak jak powiedziałem, troszkę nadinterpretując, ale traktuję Państwa siedzących tutaj radnych jako moich pracodawców, jako osoby reprezentujące powiat tomaszowski. Dlatego, tak jak powiedziałem, z szacunku dla Państwa i z racji funkcji, którą pełnię, niejako będąc Państwa pracownikiem, bardzo chętnie będę poświęcał swój czas i odpowiadał na wszystkie Państwa pytania, o ile one nie będą naruszały przepisów prawa i zasad tajemnicy, które mnie również obowiązują. Natomiast no, ja mam do Państwa taką prośbę, żebyśmy po raz piętnasty, ja dzisiaj mogę z Państwem siedzieć do północy albo do rana, nie ma żadnego problemu, żebyśmy wyczerpali ten temat. Macie Państwo media, ja jestem bardzo zadowolony, że są tutaj z nami media i że każdy będzie mógł usłyszeć zarówno moje, jak i Państwa zdanie na ten temat. Żebyśmy po prostu razem zajęli się rzeczami, które mają znaczenie i które no, w jakikolwiek sposób pchają naprzód szpital w Tomaszowie i pozwalają pracownikom pracować, mnie zarządzać tym szpitalem, no a Państwu wykonywać no, chyba najważniejszy zawód, jaki można mieć, czyli reprezentować ludzi, którzy powierzyli Państwu odpowiedzialność za swoje losy. Dlatego ja bardzo chętnie odpowiadam na Państwa wszystkie pytania, choćbym odpowiadał nawet trzeci czy czwarty raz.
Ja przepraszam bardzo, panie prezesie, że przerywam, ale myślę, że już wszystko to usłyszeliśmy, więc nie ma potrzeby nas tutaj dowartościowywać, tak? To dziękujemy bardzo. Natomiast ja powiem coś innego. Ja y, właściwie to y, troszeczkę nie widzę powodu, dla którego pan całe to pismo reali- y, analizował, z tego tytułu, że faktycznie ono już było analizowane.
Ja zgłaszałem takie.
Było analizowane, tak? Tylko że rozumiem, że pan Mariusz mnie nie było, y, spóźniłam się.
Tak, ale na początku. Tak, bo są dwa pisma, które jedno drugie jest ciągłe.
Y, ja powiem tak. Y, no pan jest pracodawcą dla pracowników, tak? Więc też nam trudno tutaj wchodzić w to, w jakie są warunki pracy, bo wiadomo jak jest. Jeżeli y, pracownikowi nie odpowiadają warunki pracy, zawsze może iść do sądu, tak? Jest taka możliwość i może z tej, z tej możliwości skorzystać.
Tak.
Na pewno my nie mamy prawo, prawa, żeby w to ingerować, tak?
Mhm.
No bo to byłoby nienormalne, gdybyśmy my teraz tutaj zajmowali się em, prawami pracowniczymi każdego pracownika we wszystkich instytucja, instytucjach, które podlegają Radzie Powiatu, no bo po to są wybrani zarządzający, żeby tym się zajmować. I ja powiem, mnie to pismo jako takie to ym, nie niepokoi, tak? Bo powiedzmy, że sama pracuję w służbie zdrowia i rozumiem, że te sytuacje Mogą być różnie interpretowane. Mnie natomiast zaniepokoiło to drugie pismo, które później dostaliśmy, które nie zostało podpisane, tak, wprawdzie. I mnie zaniepokoiło tak naprawdę to pierwsze zdanie i, wola, i chciałabym, żeby pan się do tego zdania odniósł, dlatego że to jest y, takie bezpośredni, no jednak zarzut i to poważny zarzut, tak?
To do pana konkretnie.
Y, dotyczący pana, bym wręcz powiedziała o jakiś mobbing, tak?
No.
Bo jeżeli y, osoby, no pielęgniarki, jest napisane pielęgniarki, tak? Piszą w ten sposób. Bardzo dziękujemy za zaproszenie, przepraszamy za nieobecność, która jest spowodowana zastraszaniem personelu przez prezesa zwolnieniami oraz zakazem pisania jakichkolwiek pism, gdyż jego zdaniem szkalujemy tym spółkę. No to mnie to niepokoi, tak? Bo jeżeli te wszystkie problemy, to ja to rozumiem, no naprawdę, no pisać o oddaleniu, no, no o różnych tego typu sprawach, niektóre naprawdę są ważne, ale wiemy, w jakich warunkach pracujemy, tak?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj,
Ja też wiem, w jakich pracuję. Natomiast to zdanie mnie troszeczkę niepokoi, no bo to jest taki już zarzut bezpośrednio do pana, tak?
To ja
Proszę pan
Także to...
tutaj, jeśli można, uzupełnię zdanie pani Ewy Wędrowskiej, a mianowicie jest jeszcze jedno zdanie, które podsumowuje w sumie tą nieobecność pań na naszej komisji, bo ja, proszę państwa, zawsze jestem zwolennikiem tego takiego rozwiązania, żeby dociec prawdy.
redaktor Mariusz Węgrzynowski.
Żeby dociec prawdy, muszą być wszystkie strony. Ale panie tutaj tłumaczą to w ten sposób. Strach przed utratą pracy jest jedynym powodem naszej nieobecności, ponieważ po każdorazowym naszym działaniu jest coraz gorzej. Czyli tutaj mamy w pewnym sensie związane ręce, bo jest pan tylko jako jedna strona, nie mamy pielęgniarek i nie wiemy tak naprawdę, jak ta sytuacja wygląda z drugiej strony. Natomiast my byśmy tutaj chcieli, żeby się pan ustosunkował do tego pierwszego zdania, które przeczytała tutaj pani Ewa Wędrowska, bo one po prostu ono nas <clears throat> no, wprowadziło w taki totalny niepokój.
No bo ono jest niepokojące, nie? Także to... No bo to... No bo to ma tak?
Rzadko się zdarza, a pra- ja nie pamiętam, żeby ktoś kiedyś odważył się napisać coś takiego o, pra- o pracodawcy. I wydaje się, że tutaj ta sytuacja jest poważniejsza niż nam się tutaj wszystkim na ten sposób, na ten moment wydaje.
Y, mogę? Znaczy od razu y, zaczynając, tak jak powiedziałem, ja nie mam zwyczaju ustosunkowywać się do y, anonimów y, z prostej przyczyny, dlatego że jeżeli człowiek się nie podpisuje, to może o drugim człowieku napisać to, co chce i wtedy ten człowiek y, może y, że tak powiem, no ma, ma odpowiadać na pytania, które yy, cokolwiek powie, będzie źle, dlatego że możemy napisać o drugim człowieku dowolną kwestię. Ja nie będę przytaczał sztandarowych, takich y, dowcipnych różnych, bo to nie, nie jest miejsce za poważnymi ludźmi jesteśmy, żebyśmy sobie tutaj cytowali y, różne szlagiery y, filmowe.
Mhm.
Natomiast y, jeżeli ktoś y, się podpisuje, panie radny, przy całym y, moim głębokim szacunku dla pana, to chyba pan sam siebie nie docenia, bo jeżeli pan uważa, że ktokolwiek boi się przyjść, usiąść koło pana i przedstawić mi zarzut, bo ja go następnego dnia zwolnię z pracy, to on chyba pana nie szanuje, no bo naprawdę to byłoby samobójstwo chyba z, z mojej strony, gdyby ktoś mi przedstawił urealniony zarzut i ja go bym zwolnił, to przecież ja następnego dnia bym skończył w sądzie pracy, a wszyscy państwo byliby świadkami w tej sprawie. Proszę państwa, jest dwudziesty pierwszy wiek. Każdy każdą rozmowę nagrywa, każdy każdą rozmowę kontroluje, każdy coś mówi.
Panie prezesie, proszę mi wybaczyć, naprawdę, proszę mi wybaczyć, ale to nie chodzi o to, że pan zwolni tą osobę jutro.
A o co? A kiedy?
A zwolni ją pan za pół roku i
Przecież,
Taka,
znajdzie pan powód.
przecież pan radny zaczął od
taka jest, taka jest obawa.
Przepraszam, pre, przepraszam, panie
tego, że mnie zwolni.
Ja pana nie, ja
prezesie.
Wystąpienie.
tylko mówię, że jeśli to jest prawdą,
Panie prezesie, ja przepraszam bardzo, ma pan rację. To jest anonim i na anonimy się nie odpowiada.
Dokładnie.
Zgadza się. Tylko proszę mi nie mówić, że nie da się, bo mamy mnóstwo takich przykładów, gdzie ludzie są zwolnia- zwalniani.
Mhm.
Jak to ktoś powiedział, jak się chce komuś zrobić krzywdę, tak, to zawsze znajdzie się paragraf, tak?
Mhm.
I ja nie mówię, że pan to zrobi, ale proszę pamiętać, że my jesteśmy społeczeństwem.
Mhm.
No mam nadzieję, że może większość z nas tutaj siedzących już została wychowana troszeczkę później, tak? I nie byliśmy narażeni na e, jakieś naciski, ale dużo osób starszych od nas niestety ma złamane kręgosłupy jeszcze przez okres komunizmu, w którym byli wychowywani. I bardzo dużo osób w tym społeczeństwie się boi, bo im się wydaje, że można człowiekowi zrobić krzywdę.
Mhm.
I jak to ktoś powiedział, dziurki nie zrobić, a krew wypić.
Mhm.
Tak? Także ja y, nie twierdzę, że pan chce komuś zrobić krzywdę. Ja nie twierdzę, że pan by te osoby zwolnił.
Mhm.
Ale też pan nie wie i nikt z nas nie wie, co się dzieje w człowieku w środku. Tak? I jakie mamy lęki. I jasne, pan nie odpowiada za te lęki, my też nie odpowiadamy za te lęki. Ja się całkowicie z tym zgadzam. Ale proszę się nie dziwić, że... Ym, i to nie jest przecież pierwszy taki przypadek. Ja mało znam pracowników, którzy by przyszli do swojego szefa i powiedzieli: Proszę pana, pan robi to, to, to i to źle, tak? Bo naprawdę trzeba być bardzo pokornym człowiekiem, bardzo pokornym, żeby usiąść z takim pracownikiem, przeanalizować to wszystko i powiedzieć, tak proszę pana, w tym punkcie ma pan rację, ale w tych punktach ja się nie zgadzam z panem. Może pan taki jest. Ja nie znam pana na tyle, tak? Żeby tak powiedzieć. Natomiast musimy wiedzieć, że doświadczenie naszego kraju i tego wszystkiego, co w Polsce się działo i no niestety śmiem twierdzić, że nadal się dzieje, bo różne przypadki słyszymy, tak? Ludzi, którzy są zwalniani nie wiadomo dlaczego, tak? I się dzieją, więc ludzie się boją. Proszę wierzyć, a, a jeżeli ktoś pracuje w szpitalu i to jest jedyna osoba, która utrzymuje na przykład całą rodzinę, no to nie będzie się narażała nawet na niewielkie ryzyko, że z tego powodu może mieć jakieś nieprzyjemności, tak?
Rodzinę.
Także ja tutaj ym, w żadnym wypadku nie, nie oskarżam pana, tak? Żeby było jasne. Tylko po prostu, no to mnie zaniepokoiło, tak? Że ktoś tak napisał, no bo, bo niedobrze, żeby się ludzie bali, tak? I żeby w ten sposób pisali. No niedobrze, bo to nie, nie wróży yy, no, współpracy dobrej, nie.
Znaczy, po-, powiem, powiem tak, ja po y, tym piśmie, tak jak powiedziałem, spotkałem się z y, wszystkimi osobami i przedstawiłem y, pewne rzeczy.
No.
To jeżeli ktoś mówi, że y, czuje się, y, czy nie przyszło Państwu do głowy coś, że ktoś po prostu nie ma za wiele do powiedzenia w tym temacie i dlatego nie chce, nie, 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 nie chce przyjść z Państwem rozmawiać?
Ale, ależ też tak może być. Jak najbardziej, tak? Tak też może być, no.
Umówmy się w, jed-, w jednej co do jednej zasady, pa-, y, pani radna.
No.
Y, tak jak siedzę ja i posadzilibyśmy obok mnie, y, dziesięciu pracowników szpitala wylosowanych losowo, szansa na to, że za dziesięć lat, y, jeżeli byśmy mieli obstawiać, kto z nas będzie w tym szpitalu pracował, to gwarantuję pani, że jest jeden do miliona, że ja nie, a oni tak. Jeżeli, jeżeli chcemy w ten sposób mówić, także jeżeli jedyną osobą, która tutaj może być zastraszana przez to, że ktoś kogoś zwolni, to, to mógłbym się poczuć, y, ja po pierwszym zdaniu pana radnego, ale tak jak powiedziałem, y, y, szanuję pana i, i traktuję to jako, y, reprymendę mojego pracodawcy, y, szeroko rozumianego i wziąłem to sobie do serca. Natomiast, y, jeżeli chodzi o, y, to pismo, ja owszem, mogę się co do tych zdań wypowiedzieć, aczkolwiek tak jak powiedziałem, no tylko dlatego przez szacunek dla państwa i traktując to jako państwa pytania do mnie, a nie jako wypowiedź na jakieś pismo, y, pismo skiero-, napisane przez kogoś, bo ja, ja powiem państwu tak, ja rozmawiałem z tymi ludźmi i też ci ludzie sami z siebie przychodzą do mnie. Nie mogę powiedzieć, czy nie dlatego, że akurat wygodniej jest im się podlizać szefowi, bo to też tak może być, tak? Żebyśmy się dobrze rozumieli. Ja, y, parę lat na świecie żyję i kilka rzeczy w życiu robiłem. Też tak może być, ale są osoby ze szpitalnego oddziału ratunkowego, które przychodzą i mówią: Myśmy to podpisali, bośmy nie wiedzieli, co podpisujemy. A potem jak ja pytam o to, to mówią, że oni tego nawet na oczy nie widzieli. No to wiecie Państwo, ja, ja nie wiem kto, dlaczego i jak, że y, po, ja to oceniam mniej więcej tak, jeżeli w szpitalu, w którym pracuję, współpracuję, jest no, kilkaset osób y, związanych y, z tą pracą, jest to chyba największy niepubliczny pracodawca, tak rozumiany w powiecie tomaszowskim, bo chyba tylko ze dwie fabryki jeszcze mają więcej pracowników niż szpital, ale to Państwo będziecie lepiej wiedzieli niż ja. Jeżeli w tej firmie trzydzieści procent będzie mnie lubić, to to będzie dla mnie olbrzymi sukces. siedemdziesiąt procent nie może mnie lubić, dlatego że cokolwiek się złego dzieje, to dzieje się złego dlatego, że prezes nie dał podwyżki, bo prezes kazał przyjść do pracy, bo prezes nie kupił tego czy tamtego, bo tak to jest logicznie nastawione. No tak to się niestety dzieje. No tak, tak jesteśmy skonstruowani, jesteśmy tylko ludźmi omylnymi, y, grzesznymi i ludźmi, którzy mają, y, robią błędy i czasami się do nich przyznają, a czasami nie. Ja tak jak powiedziałem, się przyznaję do błędu i tak jak powiedziałem, ja chętnie pani radna y, odpowiem na każde zdanie z tego pisma, traktując to jako pytanie pana radnego, pani radnej, nie jako pismo y, anonimowe podpisane, bo takie jest państwa życzenie. Bardzo dziękujemy za zaproszenie, przepraszamy za nieobecność.
Ona, ona dobrze wie, że mam komisję, ona dzwoni na komisję.
Ja tak jak powiedziałem, y, bardzo chętnie przychodzę na każde zaproszenie. Siedzący tutaj przedstawiciele mediów wiedzą, że również nie zdarzyło mi się nigdy nie odpowiedzieć na żadne pytanie, które mi zadano na każdy temat, bo tak traktuję przedstawicieli mediów i ludzi, którzy mnie pytają, bo, bo tak należy. Także ja przychodzę, dlaczego inni nie przychodzą, nie wiem, nie wnikam. Zastraszeniem personelu przez prezesa, zwolnieniami oraz zakazami pisma, jakichkolwiek pism. Pani radna, ja w tej chwili mam, yy, nie pamiętam liczby, ale naprawdę mam sporo procesów pracowników przeciwko mnie jako pracodawcy. Nie dlatego, że ja jestem dzisiaj prezesem, tylko tak zawsze było w tej firmie i, i będzie nadal. Jeżeli się tyle osób zatrudnia, to co któraś osoba idzie do sądu pracy, do sądu cywilnego i tak idzie i, i te procesy trwają, tak? Cały czas. Więc proszę mi nie mówić, że ktoś się boi pójść do sądu, bo pracę straci, bo się nie boi, bo idzie do tego sądu i jest wyrok taki albo inny.
Ale ja nie powiedziałam, że się boi. Ja wręcz powiedziałam, że jeżeli ktoś ma jakiś problem, to zawsze może iść do sądu.
My... Tak. Zawsze może. I idzie.
Ja nie mówiłam, że się boi.
Słynna sprawa ścieżka dojścia.
Ja powiedziałam, że się boi stanąć panem, z pa, e, razem z panem twarzą w twarz.
Ludzie, którzy...
Ja to powiedziałam, tak?
Pani radna, kilkadziesiąt osób, które prawie, prawie, nie chcę użyć tego słowa, że doprowadziły one, ale sprawy, które w ich mniemaniu były wygranymi sprawami, doprowadziły spółkę do upadłości, za czasów bycia mojego dy- jako dyrektora medycznego, czy teraz jako prezesa, nadal pracują w tym szpitalu.
No.
I czy ja komukolwiek z nich zrobiłem jakąkolwiek krzywdę, dlatego że oni, uważając, że sprawiedliwość czy prawda była po ich stronie, poszli do sądu? Nie.
Ja niektórych z nich lubię i się z nimi przyjaźnię. Jest mi niezmiernie przykro jako człowiekowi, że przegrali. W tym sądzie będą musieli ponosić koszty. Natomiast jako reprezentantowi spółki cieszę się, że spółka nie ponosi koszty z kolei ich roszczeń, bo to tak to trzeba rozumieć. No, to trzeba pewne rzeczy rozgraniczyć, więc naprawdę ja nie wierzę, że ktokolwiek, kto ma rację, nie jest w stanie stanąć przed kamerą, przed radnymi i, i tej racji.